Cześć i czołem, moi mili, witam was serdecznie, cieplutko z mojego garażu. E, słuchajcie, dzisiaj taka trochę pogadanka, wiem, że to nie w naszym stylu, bo my głównie coś robimy, ale ostatnio z szefową byliśmy w supermarkecie budowlanym, e, po jakieś pierdoły do filmów dla was. E, wracając do tematu, bo bateria padła. E, I wracając sobie już do samochodu z zakupami, przed marketem stały palety z ekogroszkiem. I moim oczom aż nie uwierzyłem. Zobaczyłem na ich ceny. Słuchajcie, tam najtańszy ekogroszek chyba kosztował tysiąc trzysta złotych, a ekogroszek, który był naszym pierwszym ekogroszkiem, który żeśmy kupili zaczynając przygodę z czarnym złotem, e, kosztował tysiąc sześćset złotych, gdzie my go zakupowaliśmy jakieś dwa lata temu za dziewięć stów, za tonę. Nie? I kurde mówię, ty, dajcie spokój, jak to podrożało, bo mamy tutaj podwyżkę nawet do siedmiuset złotych na tonie. I zacząłem sobie czytać i się okazało, słuchajcie, nawet majster wysłał mi takiego, e, taką wiadomość, taki artykuł, że ekogroszek bije, kurde, ceny po prostu rekordowe i że tego ekogroszku nie ma i że ludzie czekają w kolejkach i są jakieś nawet tonaże ustawione, limity ton, ton które można kupić. No, ja akurat, wiecie, swój ekogroszek mam, yy, się tym nie, nie, nie przejmuję, ale dajcie spokój. Co to tu się dzieje? To teraz się okazuje, że już czarnym złotem nie będzie się tak bardzo opłacało palić. No ale zapamiętajcie, że jeśli ekogroszek idzie w górę, prąd idzie w górę, gaz idzie w górę, czyli wszystko idzie w górę. Nie tylko ekogroszek nam podrożeje, ale podrożeje nam też po prostu inne źródła ciepła. Chyba że jesteście pompiarzami z fotowoltaiką, także wtedy <laughs> możecie y, mieć swoje instalacje grzewcze i wtedy wy się śmiejecie z nas, a nie my z was. No, ale ja tam, wiecie. E, I słuchajcie, zacząłem czytać, co się okazuje. Okazuje się, że... Cicho, Teodor, idź tam, szukaj. Okazuje się, że ekogroszku po prostu najzwyczajniej w świecie nie ma. Znaczy on jest, tak? Bo my akurat jesteśmy, e, wiecie, jeśli chodzi o pod względy wydobycia węgla, no to e, dobrzy na rynku międzynarodowym. Może nie jesteśmy gigantami jak Rosja, e, Australia albo, albo jakieś tam inne kraje. A jednak tego czarnego złota w ziemi sporo mamy. Ale okazuje się, że była pandemia, dwa lata siedzieliśmy na dupie, że tak powiem brzydko. No i teraz po tych dwóch latach wszystko zaczęło się ruszać. Słuchajcie, Chiny zaczęły produkować na potęgę, a wiecie, że tam oni swoją energię czerpią też z węgla. I co? No i skupują to wszystko, bo mają duże zapotrzebowanie i kiedy skupują, no to wtedy u nas e, jakby cena musi iść do góry, no bo to, co mogłoby przyjść do nas i my moglibyśmy to kupić, jest sprzedawane do Chin i tego po prostu nie ma w nadmiarze, a jeśli jest na coś popyt, no to idzie w górę podaż i ceny nam idą do góry. Ponoć jest jeszcze jakiś konflikt pomiędzy Chinami i Australią, e, ale nie wnikałem w to za bardzo i to też się odbiło na ceny ekogroszku. No i dlatego to idzie do góry. No i przede wszystkim kolejna sprawa to ekologiczność. Pamiętajcie, że bodajże od nowego roku, nie pamiętam jak to jest, ekogroszek ma zniknąć, ale ma zniknąć tylko nazwa, bo z ekogroszek ma zniknąć eko i ma zostać tylko groszek. I od eko będzie nam daleko. E, nie? I co się z tym wiąże? Ja tu nawet mam, sobie zrobiłem screena, bo nie pamiętam dokładnie, co to ma się pozmieniać. Ale słuchajcie, generalnie e, tutaj ministerstwo nasze e, musi wprowadzić za obostrzenia, żebyśmy, wiecie, w, w pośród Unii Europejskiej wyglądali na ludzi i będzie dostępny ekogroszek o jakby wzbogaconych właściwościach, czyli słuchajcie, e, zawartość e, popiołu, nie, zawartość wilgotności naszego węgla będzie musiała mieć do jedenastu procent, zawartość popiołu e, będzie musiała się wahać od dwóch do siedmiu procent, no i kaloryczność naszego węgla musi mieć minimum dwadzieścia osiem megajouli. I taki ekogroszek będzie musiał być e, tylko, e, wiecie, sprzedawany pod nazwą groszek. I to też może wpływać na to, że e, ta cena pójdzie do góry, ale niekoniecznie, bo zauważcie, że te ekogroszki, które akurat ja paliłem, one taką kaloryczność posiadają. Zobaczcie, tutaj sobie siedzę akurat na ekogroszku z e, Energo i on ma na przykład zawartość popiołu do pięciu procent, e, zawartość e, siarki do zero przecinek pięć procent, kaloryczność mamy osiągalną dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem. E, następnie mam nawet sobie zrobiłem zdjęcie sobianek, który żeśmy kupili i którego jeszcze żeśmy nawet nie, nie otworzyli. E, nie wiem, kiedy to nastąpi, e, ale ten. To słuchajcie, tam mamy popiołu do pięciu procent. On ma e, wartość energetyczną chyba też dwadzieścia osiem procent. Więc te wszystkie ekogroszki wysokokaloryczne mają e, te osiągi, także to tutaj ta cena ewentualnie mogłaby się zmienić pod względem, że producent będzie musiał zrobić nowe opakowania i po prostu skreślić eko, zostawić groszek, chyba że markerem by se ciachnął <laughs> i, i tyle. Tak więc tutaj cena nie powinna odgrywać takiej roli, bo te dobre ekogroszki, które mają około dwudziestu dziewięciu e, megajouli, czy tam kilojouli, te parametry osiągają i się mieszczą. I one powinny być paliwem, które się dobrze spala i nie powoduje nam zbyt wiele zanieczyszczeń. No ale słuchajcie, yy, to też właśnie może być spowodowane. I dodatkowa sprawa. Zobaczcie, my mamy akurat listopad. Sezon jeszcze jest taki, że przymrozki mamy trochę w nocy, ale ogólnie jest yy, git. Zimy jeszcze nie ma. A my, jakbyście chcieli wiedzieć, to na razie żeśmy trzy zasypy zrobili, także około e, dwieście pięćdziesiąt kilo żeśmy naszego czarnego złota spalili. I, i na razie jest spoko, nieodczuwalnie w domu dwadzieścia dwa stopnie. E, lubimy ciepełko, chociaż niektórzy powiedzą, że ciepełko to jest dwadzieścia pięć, nie? E, ale nieważne. Słuchajcie, e, wiele ludzi łapie się na tym, że to jest tak jak ze zmianą opon. Jeździmy, kurde, na tych letnich zimówkach, dopóki aż nas śnieg zaskoczy i wtedy lecimy szybko zmieniać gumy i czekamy w kolejkach u oponiarza, nie? E, I tak samo jest z zakupem ekogroszków, bo mało kto e, kupi sobie ekogroszek w lecie, kiedy nie ma na to popytu, kiedy, wiecie, na składach ten ekogroszek leży, albo w marketach i nikt się tym nie zajmuje, bo mamy dwadzieścia parę stopni, trzydzieści stopni ciepła. A okazuje się, że wtedy najlepiej kupić ten ekogroszek, bo e, po prostu on jest dostępny i jest tani. I przez to, że wielu z nas właśnie tak jak z tymi zimówkami się dopiero teraz e, budzi i zaczyna kupować sobie e, ten ekogroszek, to cena idzie w górę. Tak to jest w życiu, no niestety tak, tak wychodzi. No i w zasadzie te trzy, trzy czynniki, które mamy zauważalne, czyli tutaj się, dźwignięcie gospodarki światowej po naszym e, przestoju spowodowanym pandemią, później obostrzenia ekologiczne e, światowe i e, to, że po prostu wszystko poszło do góry i my oczywiście kupujemy wszystko na ostatnią chwilę. Te trzy przynajmniej rzeczy i wiele, wiele innych, których nie wymieniłem, e, spowodowały to, że ekogroszek, który jeszcze w wakacje mogliśmy kupić za dziewięćset złotych, tysiąc złotych za tonę dobrego ekogroszku, takiego na przykład jak na którym siedzę, który ma tą dobrą kaloryczność i jest workowany przede wszystkim, to teraz musimy wydać tysiąc sześćset złotych, a ceny ponoć jeszcze mają polecieć do góry, tak więc słuchajcie, może dojść do tego, że za tonę dobrego ekogroszku będziemy musieli zapłacić koło dwa koła papieru. A to już, słuchajcie, przy... No my akurat spalamy powiedzmy do dwóch ton, choć jeszcze nigdy nie spaliliśmy. My maksymalnie tamten sezon, gdzie jeszcze była zima, zamknęliśmy z wynikiem półtorej tony, ale powiedzmy, żebyśmy musieli spalić dwie tony, to wtedy e, sezon grzewczy musimy zamknąć. Jeśli by ekogroszek kosztował dwa tysiące, to już cztery koła wydajemy na palenie.
Tak więc widzicie, że to wszystko podrożało, no ale budowlanka poszła do góry, wszystko poszło do góry, ceny jedzenia już nie chcę wspominać. I niestety, ale takie czasy piękne się już skończyły. Jedyne, co możemy zrobić, to więcej zarabiać, żeby sobie to gdzieś wyrównać. Jak będzie? Nie wiem, czy te ceny pójdą do góry, czy one spadną, tego też nie wiem. Wiedzmy jedno, że raczej już e, takiej sytuacji, jak była przed pandemią, nie osiągniemy i ceny nie stanieją. Liczmy tylko, że w naszych portfelach będzie coraz więcej pieniędzy, które będą miały oczywiście realne pokrycie <laughs> i nie będziemy musieli jeździć e, po chleb z taczką pieniędzy, jak to było kiedyś w przeszłości, w historii, w Czarnym Piątku. <laughs> Tak więc słuchajcie, czy wy macie zapasy węgla porobione, jeśli palicie ekogroszkiem? Piszcie w komentarzach, piszcie, co wy o tym wszystkim sądzicie, czym to jest spowodowane, czy będzie lepiej, czy będzie gorzej. No my na szczęście zapas jakiś tam mamy, więc się tym nie przejmujemy, ale sytuacja wygląda e, naprawdę nieciekawie i patrząc teraz na to, co się dzieje, wychodzi, że po prostu ludzie będą e, po swoje ekogroszki, czy też jakieś inne opały, jeśli jest to paliwo stałe, jeździli do marketów wózkami co tydzień i brali sobie po cztery worki, bo on będzie na tyle drogi, że ich nie będzie stać na to, żeby kupić sobie to na zapas. Tak chciałem porozmawiać z wami o tym ekogroszku. No i tyle. Taka mnie naszła chęć. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Na razie.